To jest twoje Radio Best.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie w kierunku południe. Dzisiaj z nietypowego miejsca, z nietypowym gościem, bo gościarz z Gdańska. Jesteśmy w miejscu, w którym mm, przygotowujemy imprezę. Można tak powiedzieć. To jest miejsce, gdzie można wy-, wyciszyć się, przemyśleć pewne rzeczy z dala od, od kraju.
Tak, na pewno można odpocząć i zluzować głowę.
No dobrze, to w ubiegłym sezonie wystartowała impreza pod nazwą Challenge Wróć Maraton Gdańsk, Gdańsk Maraton. To taki powrót był. Jak rozmawialiśmy rok temu, to nie obyło się bez takiego lekkiego strachu, czy wszystko pójdzie właściwie i czy będzie wszystko zapięte na ostatni guzik. A dzisiaj ta impreza jest nominowana do jednej z najlepszych imprez, najlepszych debiutów, powrotów w województwie pomorskim.
No tak się stało, wiesz, pogoda nam trochę pokrzyżowała plany, bo wiało niemiłosiernie i mieliśmy cztery pory roku w dniu maratonu. Był śnieg, był deszcz, było słońce, więc wszystko, wszystko trochę przeplatane, no ale na pogodę my jako organizatorzy to nigdy nie mamy wpływu e, i, i nawet nie próbujemy z nią walczyć, bo to walka z żywiołem e, jest z góry spisana na porażkę. Natomiast e, tak, maraton wrócił. E, zawodnicy ponad dziewięćdziesiąt dwa procent ocen na piątkę i na czwórkę, tak to ocenili zawodnicy w ankietach po, po maratonie, więc, no więc zakładam, że, że, że było, że było dobrze. My swoje wnioski mamy, które spisaliśmy i będziemy starali się je wdrożyć w życie już osiemnastego i dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego.
No właśnie, jak zachęcić osoby, które są spoza Pomorza, trochę dalej mają, żeby jednak wystartowały w Mieście Wolności. Masz na to jakiś patent, pomysł?
Nie, my tylko przekonujemy i staramy się e, cały czas o tym mówić, że pracujemy jakością tej imprezy i pracujemy e, marką miasta Gdańska, tak? Miasto wolności i solidarności. Nasze hasło to biegnij w mieście wolności, no i, i, i tym zachęcamy ludzi. Ta trasa, która jest piękna, prowadzi przez te najważniejsze miejsca koło Gdańskiej Stoczni, koło Europejskiego Centrum Solidarności, Muzeum drugiej Wojny Światowej, Gdańska Starówka, Neptun, Wyspa Spichrzów i tak dalej. To wszystko można zobaczyć w czasie, w czasie Gdańskiego Maratonu. Można przebiec koło słynnego Falowca, czyli najdłuższego budynku, budynku w Polsce, chyba nawet jednego z dłuższych w Europie.
W Polsce? Mhm. cztery pięć przystanków jakoś tak tam jest, autobusowych.
Tam, no jakoś tak, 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 tam wszystkich sąsiadów nie znasz, nie wiem, czy wy na Śląsku takie macie.
Mamy super jednostkę, więc troszkę mniejsza.
Przed Spodkiem, koło Spodka i tam przy Alei Korfantego jest taki długi budynek, no.
Tak, super jednostka się nazywa.
Właśnie, to, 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 to macie takie.
Mamy molo w Brzeźnie, potem biegniemy ścieżką nadmorską przy plaży, więc jakby no ten maraton pokazuje, pokazuje to, z czego słynny jest Gdańsk. Jeżeli ktoś chciałby to zobaczyć i zwiedzić na biegowo, to zapraszam osiemnastego dziewiętnastego kwietnia, czekamy.
No ale maraton dla biegaczy to także maraton dla organizatora i to rozpoczynający się zdecydowanie wcześniej niż w datach, które podałeś.
No wiesz, jak mówił Marcin Konieczny, robisz nie płacz, płaczesz nie rób, więc my się nad swoim losem nie użalamy. Działamy jako firma od dziesięciu lat w, w eventach sportowych, więc no, zakładam, że, że lubimy to robić i że chcemy to robić, dlatego, dlatego
Ale chciałem się zapytać, kiedy ten maraton się zaczyna dla organizatora?
no, maraton się zaczyna zawsze dzień po, dzień po zakończeniu imprezy, czyli kończymy imprezę od własnego wewnętrznego podsumowania i rozpoczynamy w zasadzie od razu pracę nad kolejną imprezą. My staramy się robić to tak, żeby w dniu maratonu mieć już datę na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli w momencie, kiedy kończyliśmy maraton, jak możecie sprawdzić to na Facebooku, w poniedziałek już ogłosiliśmy, że dwa tysiące dwudziesty szósty zapraszamy osiemnastego dziewiętnastego kwietnia, więc
To duże ryzyko jest w ogóle tak wcześnie mówić o tym kolejnym terminie, bo przecież jeszcze nie dopięte drogi, jeszcze nie dopięte organizacje z miastem, jeszcze nie dopięci partnerzy tak naprawdę, nie?
wiesz, wiesz, jeżeli, jeżeli wiesz, że masz miasto po swojej stronie, no to wiesz, że zorganizujesz tą imprezę, a my mamy bardzo dobre relacje z miastem Gdańsk, więc, więc zakładamy, że, że miasto, miasto z nami pracuje i miasto chce tej imprezy, więc, więc termin ogłaszamy, a oczywiście potem jest nasza praca i to wszystko trzeba wypracować, sponsorów, partnerów i tak dalej, i tak dalej. Krok po kroku trzeba, trzeba to dowieść.
Dowozisz i dowodzisz tak naprawdę sporą grupą ludzi, która jest zaangażowana w to.
No,
Bo na dzień dzisiejszy to ile? Z dwadzieścia osób, które już pracują cały czas intensywnie?
na dzień dzisiejszy tak, na dzień dzisiejszy to jest około między piętnaście a dwadzieścia osób, które pracują przy tej imprezie. Natomiast, yy, natomiast w dniu imprezy to policzyliśmy, że to, że to rośnie wykładniczo yy, i to jest około tysiąca ludzi, jak policzymy ochronę, jak policzymy yy, wolontariuszy, jak policzymy cały nasz zespół organizacyjny i wszystkich ludzi, to to, to, to rośnie gdzieś tam w okolicach tysiąca się ta liczba kręci i samej ochrony jest prawie czterysta osób, trzysta osób wolontariatu, to już mamy siedemset, no koło tysiąca, koło tysiąca będzie.
Rośnie w postępie chyba do sześcianu. Mhm. Wolontariusze. No dobrze, teraz chwila muzycznej przerwy, a do rozmowy wrócimy dosłownie za chwilę. W kierunku południe, w kierunku południe wracamy do rozmowy z Adamem Greczyło. Adam Greczyło, czyli C E O Energy Events i prezes i firmy, która organizuje nie tylko imprezę, która nazywa się Gdańsk Maraton, ale w swoim portfolio masz jeszcze kilka imprez. To może zacznijmy od kolejnej dużej, która także ściąga, także ze Śląska, tak jak na maraton, grupy ludzi, czyli Challange Gdańsk.
Tak, no Challange Gdańsk to już w dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie szósta edycja tego wydarzenia. Szybko nam te pięć lat przeleciało. Międzynarodowe zawody, natomiast w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mamy dość dużą nowość, bo trasa kolarska, jedna pętla, bardzo szybka po Żuławach Wiślanych z minimalnym przewyższeniem, płaściutko, z atrakcyjnym przejazdem trasą Eurovelo, fragmentem trasy Eurovelo po Wale Wiślanym, więc, więc powinna się ta, powinna się ta trasa zawodnikom spodobać. Przede wszystkim będzie ona bardzo szybka, bo jest płaska.
No dobrze, ale w ubiegłym roku zapowiedziałeś pewną zmianę i też ona nastąpi. Liczba dystansów troszeczkę się zmieniła.
Tak, musieliśmy zrezygnować z dystansu olimpijskiego z uwagi na to, że zamknięty jest most Siennicki, który umożliwia dojazd na wyspę portową w Gdańsku. No a to w momencie, kiedy zamykaliśmy tunel pod Martwą Wisłą, powodowało, że most Siennicki był jedynym, jedyną drogą dojazdu dla mieszkańców tej części miasta. No jak wiadomo, z uwagi na sytuacje awaryjne i bezpieczeństwo, czy to dojazd karetek pogotowia, czy straży pożarnej, czy innych służb, nie możemy całkowicie odciąć dzielnicy na pięć czy sześć godzin w czasie, kiedy trwają nasze zawody, więc tutaj również kompromis, który, na który poszliśmy rozmawiając z miastem, czyli umówiliśmy się, że dostaniemy zgodę na, na takie zamknięcie, które umożliwi nam wyjazd na Żuławy Wiślane i na zmianę pętli rowerowej, dzięki czemu mamy jedno kółko dziewięćdziesiąt kilometrów, ale w zamian za to musieliśmy odpuścić to sobotnie zamknięcie, które, które no byłoby niemożliwe i, i powodowało bardzo duże utrudnienia w ruchu w mieście. Dlatego no,
W ubiegłym roku już była zmieniona trasa. Jak odebrali to w ogóle zawodnicy? Bo w pierwszym momencie był strach, że będzie awantura
wiesz co, no za, w pierwszym momencie, w pierwszym momencie była duża awantura i jakby bardzo dużo negatywnych komentarzy na Facebooku. Staraliśmy się to, jakby rozumieliśmy to oczywiście, no, sytuacja była postawienia nas jakby przed faktem, no bo dostaliśmy informację, że tunelu pod Martwą Wisłą nie zamkniemy. Alternatywą było odwołanie imprezy. My na to jakby nie chcieliśmy się zgodzić, więc szukaliśmy rozwiązania zarówno z miastem, jak i z policją.
i udało się.
Wypracowaliśmy to rozwiązanie. Tak, no Wiązało...
No ale zawsze to jest odbiór jakby zawodników, tak?
Za, zawodnicy, zawodnicy w pierwszym kroku odebrali to dość negatywnie, rozumiem, bo zamiast dwóch pętli na olimpijce były cztery pętle.
Najważniejszy.
Dystans był około dwa kilometry krótszy, tam tysiąc sześćset metrów mniej było, po prostu nie dało się już nigdzie tego dokręcić.
Mhm. A po imprezie?
A po imprezie wszyscy zawodnicy, z którymi rozmawiałem, zarówno z dystansu olimpijskiego, jak i z dystansu połówki, która miała sześć pętli aż, e, wszyscy mówili, było ok, e, dało się przeżyć, szybko ten czas leciał na pętlach i tak dalej, więc jakby, mm, natomiast też zdawaliśmy sobie sprawę, że dłużej takie rozwiązanie nie będzie funkcjonować i zawodnicy po prostu nie będą chcieli w takich zawodach startować. Stąd też, e, stąd też no, decyzja od razu po imprezie, w zasadzie od lipca do, do września prowadziliśmy rozmowy z miastem i, i próbowaliśmy to uzgodnić, żeby, żeby udało nam się, mm, poprowadzić tą trasę tak, jak chcemy, nie?
Czyli Challange Gdańsk dalej będzie na mapie e, pomorskich e, imprez triatlonowych.
Tak. Tak. Tak.
Mhm. A jak, jak rozmowy z Zbigniewem Ślówką?
Zapraszam. Z, z, wiesz, Zibi, wiesz, wiesz, Zibi, Zibi jest, Zibi jest zachwycony nową trasą, więc e, mam nadzieję, że przyjedzie ją sprawdzić, e, bo, bo jest kolarzem i tutaj ma największe doświadczenie i, i kręci czasy takie, że
Jak on podchodzi? Bo w ostatnich latach już nie był tak troszkę obecny w Gdańsku. I nazwisko organizatora, bo dodajmy, że to jest tak naprawdę główny organizator, twórca Challenge Family.
to jest twórca Challenge Family, tak. To jest Polak, który w latach osiemdziesiątych wyemigrował do, do Niemiec, więc mówi biegle po polsku.
O właśnie, o to chodziło.
E, tam pracował dla kilku światowych marek. E, natomiast, e, natomiast e, tak, stworzył, stworzył, stworzył Challenge Family, no i, i jest jakby w tej chwili e, takim honorowym, honorowym C E O Challenge Family.
Aż wreszcie do głowy strzelił mu pomysł zrobienia imprezy triatlonowej.
W tej chwili C E O jest Jort Vlam z, z Holandii, natomiast Zibi jest cały czas takim, można powiedzieć, prezydentem honorowym, człowiekiem, który, który zasiada w, w Challenge Family i ma, jest bardzo ważną osobą, ma bardzo ważny głos.
Mhm. No to przypomnijmy w takim razie jeszcze na końcu krótko, na końcu tego wejścia krótko, kiedy Challenge i dlaczego warto się w nim pojawić.
dziewiętnastego dwudziestego pierwszego czerwca zapraszamy do Gdańska. Nowa trasa kolarska na dystansie średnim, więc jeżeli ktoś chciałby spróbować swoich sił, to, to serdecznie zapraszamy.
Będzie impreza też dla dziewczyn?
Tak, impreza dla dziewczyn będzie, będzie bieg kobiet,
W którym mężczyźni też mogą wystartować, prawda?
w którym mężczyźni też mogą wystartować. Cały dochód przeznaczamy na Pomorskie Hospicjum dla Dzieci, także jeżeli panie chciałyby wystartować, to my oczywiście zapraszamy serdecznie.
Panowie, szykujcie się. No a ja zapraszam na krótką muzyczną przerwę, a po południu, czyli już po dwunastej po wiadomościach, spotkamy się znowu z Adamem Greczyłą. Mamy już po południu, można tak powiedzieć, więc kierunek południe minął południe. Adam Greczyło cały czas naszym gościem, dyrektor Gdańsk Maraton, dyrektor Challenge Gdańsk, człowiek, który jest prezesem Energy Events. Adam, Podglądasz innych organizatorów?
Oczywiście, no to wiesz, trzeba, trzeba być na, na, na czasie.
Na Śląsku cię jakoś nie widziałem na maratonach. A tam też przez trzy miasta idzie bieg. bieg.
W tym roku, w tym roku, gdzie ja byłem, byłem na Śląsku w czasie Eurobasketu, byłem w Walencji na półmaratonie, więc też staramy się, że tak powiem, trochę międzynarodowo podglądać i patrzeć, jak to robią ci, którzy są, powiedzmy, mocno do przodu przed nami.
Mhm.
Walencja, dwadzieścia trzy tysiące ludzi prawie pobiegło w półmaratonie, więc, więc byłem tam, biegłem, oglądałem to z perspektywy zawodnika, ale też, ale też dzień wcześniej Expo i tak dalej, i tak dalej. Chciałem zobaczyć, jak to tam wygląda i jak to tam działa.
Dużo jest do poprawy u siebie, czy nie mamy się czego wstydzić w Polsce?
Zawsze. Nie, nie, za, zawsze jest, zawsze jest coś do poprawy, nie ma idealnej imprezy, nawet jeżeli zawodnicy oceniają tą imprezę dobrze, to nigdy nie można osiadać na laurach i mówić, że, że wszystko, że wszystko jest idealnie i że wszystko jest dobrze. My jesteśmy też dość krytyczni wobec siebie i, i na pewno dostrzegamy rzeczy, które trzeba poprawić, więc na pewno jest coś do poprawy i my wiemy co.
I nie sprzedamy tego, co... A spodziewasz się...
Znaczy będziemy, będziemy powoli dawkować emocje i informacje.
Okej, a spodziewasz się swojego startu albo ewentualnie pobytu w momencie, kiedy będzie Silesia Maraton, to maraton, który u nas bardzo mocno się zakorzenił.
Wiesz co, nie, nie wiem, w, w przyszłym roku na pewno cztery, na pewno cztery półmaratony chcę pobiec e, jako uczestnik, bo mm, zachęciła mnie seria Super Halves i to coś fajnego, więc zrobiłem już Walencję.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym w planie jest na pewno Lizbona, Praga, Kopenhaga i Cardiff. Tam będę podglądał, jak, jak wygląda organizacja tych biegów. E, też mamy w portfolio jeden półmaraton, który chcemy odpalić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale tutaj jeszcze nic więcej nie powiem, e, e, gdyż dopinamy ostatnie szczegóły z tym związane. Mm, no i, i, i co więcej? I, i, i na pewno ja na każdą imprezę chętnie przyjadę i popatrzę. Być może będzie to Silesia Maraton. No zobaczę, jak to tam kalendarzowo wygląda.
No to różnie wygląda. Zadam jeszcze jedno pytanie dotyczące tego, jak się układa e, kalendarium takiej imprezy. No bo musisz się wstrzelić troszeczkę w inne imprezy, które są w Polsce, a wiadomo, że maraton w Gdańsku e, i maraton w innym mieście to jest taka kanibalizacja e, zawodników.
No trochę, tro, trochę jest. My mieliśmy duży ból głowy, jak maraton wracał, bo miasto, miastu bardzo zależało, żeby start i meta maratonu były na stadionie.
Mhm.
Więc wiesz, jesteśmy uzależnieni od stadionu. Lechia Gdańsk gra w Ekstraklasie. Oprócz tego reprezentacja Polski kobiet w piłce nożnej Polsat Plus Arena w Gdańsku jest domem tej reprezentacji, więc my musimy się z maratonem wpasować w, w kalendarz stadionu. No i na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dostaliśmy tylko jedną datę w kwietniu. Mówią, słuchajcie, jak chcecie kwiecień, to szóstego kwietnia. dwa tysiące dwudziesty szósty jest jeszcze bardziej trudny, bo piątego kwietnia jest Wielkanoc, więc wypada nam jeden weekend, w którym możemy pobiec.
Mhm.
Dostaliśmy jedną opcję dziewiętnastego kwietnia, no i, i biegniemy dziewiętnastego kwietnia. Pokrywamy się z maratonem w Krakowie. Natomiast no, już nie będzie trzech maratonów, bo Łódź jest tydzień, ty, tydzień wcześniej.
Mhm. A nie ciąży coś takiego, że maraton, który jest z dłuższym, z dłuższą tradycją, mimo, mimo tego, że Gdańsk też ma dość długą tradycję, przeciętą w pewnym momencie.
No wiesz, to nie ma, nie, nie ma tak długiej, bo my w tej chwili będziemy ósmy Gdańsk Maraton organizować, licząc to jakby od, od początku.
Mhm.
Natomiast y, Kraków, Kraków ma zdecydowanie większą tradycję, więc y, no, więcej ludzi pobiegnie w Krakowie. Kraków ma większą tradycję, no ale, ale tak jak powiedziałem, i metę na rynku i tak dalej, my mamy metę na stadionie, ale y, będziemy, będziemy y, pracować nad tym, żeby Gdańsk Maraton sukcesywnie rósł i żeby, i żeby było y, z roku na rok nas coraz więcej.
No i metę na rynku.
No, w zeszłym roku niespełna dwa tysiące ludzi zapisanych, tysiąc osiemset kilka osób zapisanych, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt bodajże na mecie. Natomiast na rok dwa tysiące dwudziesty szósty my chcielibyśmy, żeby tych zapisanych osób było trzy tysiące. W tej chwili jesteśmy mniej więcej w połowie tej drogi, bo mamy około tysiąc pięćset osób zapisanych.
Mhm.
Koniec grudnia, postanowienia styczniowe będą pewnie takim kolejnym przełomowym, przełomowym punktem w tych zapisach.
Noworoczne.
Zobaczymy. Natomiast jeżeli, ja tak uważam i taką mam nadzieję, jeżeli my do końca roku uda nam się dojść do dwóch tysięcy ludzi, to mamy szansę na trzy tysiące na, na, na maratonie solo, plus około sto pięćdziesiąt sztafet i do tego pięćset osób w biegu na pięć kilometrów, plus mniej więcej dwieście, dwieście dzieci biegnących, więc tak to, tak to będzie wyglądało, tak.
Spore liczby mimo wszystko. No dobrze, o kilku jeszcze ciekawych rzeczach porozmawiamy po przerwie, a teraz chwila muzyczna. No i wracamy do rozmowy, a Adam Grzeczyło cały czas gościem Kierunku Południe. Adam, chowasz trochę na tym Pomorzu tajemnicę dłuższego pobytu na Śląsku.
No to ja, to żadna tajemnica, tylko wiesz, moja rola tam nie była jakaś wielka, ja po prostu y, pomagałem w organizacji Eurobasketu od, to nie jest...
Nie mówię o tym, mówię jeszcze kilka lat wcześniej.
A, kilka lat wcześniej mówisz o Rybniku.
Rybnik to też Śląsk.
Tak, Rybnik to też Śląsk, no też pracowałem w Rybniku przez dwa lata, y, byłem tam prezesem klubu koszykówki, tak.
Jak wspominasz ten czas?
Nie, no super, bardzo fajni ludzie, Rybnik fajne miasto.
A na początku, na początku nie miałeś problemów językowych?
Nie, no wiesz co, większość ludzi zrozumiała, co mówią po, po polsku, a, a, a śląski, a śląski, a, a śląski mi tłumaczyli mi, wiesz, tu tłumaczyli.
W drugą stronę, Hanysy, jak ci go dali.
Jak czegoś nie rozumiałem, to mi tłumaczyli.
Czyli Gorol, który przyjechał na Śląsk.
Tak, no powiedzieli mi, że zawsze będziesz synek Gorolem, więc jakby, wiesz, no już musiałem do tego...
A bolało to? Bo przyjechałeś jako prezes, to wiesz, to wysoka funkcja, a tu cię od Goroli wyzywają.
Nie. Nie, no, no, no nie, no nie wiem, czemu miało boleć, no.
No jak wspominasz ten czas na Śląsku?
Taka prawda.
Jak, jacy są ci ludzie? Jacy są Ślązacy według ciebie jako...
Wiesz co, są, są szczerzy, na, na pewno to, co, to, co ja pamiętam, to, to Ślązacy na pewno są szczerzy. Jak to mi mówił ktoś, Hanysy nie mają parcia na szkło, czyli nie chcą być na świeczniku nigdy.
Nie mają, to prawda, no.
To też był problem zawsze jak...
Są od roboty, a nie od...
Tak, to też był zawsze problem, jak szukaliśmy sponsorów, to wiesz, ludzie, którzy chcieli dać jakieś pieniądze, mniejsze, większe, ale też bardzo często było tak, że dawali pieniądze i mówią, nie, my, no, nas nie reklamujcie, my tam damy, ale nie ten. I mieliśmy takich przypadków kilka, nie? Że ktoś tam chciał dać pieniądze, yy, yy, my niby faktura za reklamę, no bo to klub, a oni nie, ale nie, nie reklamujcie nas tam specjalnie, nie, my tam nie chcemy. No to jak...
A dzisiaj? Dzisiaj jak się pozyskuje sponsorów?
Wiesz co, no dzisiaj to pozyskuje się sponsorów trochę po znajomości, jak znasz kogoś, to, to jest zawsze łatwiej. Zawsze na pewno jakością i tym, gdzie organizujesz imprezę, no bo jak masz imprezę w Gdańsku, we Wrocławiu, czy w Krakowie, czy w Poznaniu, to łatwiej pozyskać dużego partnera niż, nie wiem, w Pcimiu, czy, czy gdzieś tam, nie?
Mhm.
To
A to jest tak, że zero-jedynkowo ci dają pieniądze, rób to, co chce to? Czy to są bardzo mocno opisane umowy, które zawierają jakby klauzulę na wypadek i, i gdzieś tam wskazanie tego, w jaki sposób ten ekwiwalent reklamowy należy wyliczać, nie?
nie, no wiesz, no jak za, zależy, to, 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 to zależy, to, to zależy z kim współpracujesz.
Bo to też jest ważne.
No, spółki Skarbu Państwa y, to zawsze mają mocno obwarowane umowy i w zasadzie w każdej chwili, jeżeli uznają, że ich wizerunek został nadszarpnięty i tak dalej, i tak dalej, to mają klauzulę, która pozwala wypowiedzieć tę umowę w zasadzie ze skutkiem natychmiastowym. Możesz iść do sądu, um, tylko po pierwsze sprawa będzie trwała lata, więc lepiej do takich sytuacji nie dopuszczać.
Czyli robić dobrze imprezę, żeby się nie wywróciło nic.
Tak, robić dobrze imprezy i, i sprawozdawać to, co zrobiłeś w sposób zgodny z umową, a, a, a to jest dość mocno obwarowane.
Mhm.
No i, i potem jeszcze trzeba dowieść to, to co powiedziałeś, czyli A W E, bo pomimo jakby największej niedo...
A W E, czyli ekwiwalent reklamowy dla wszystkich, którzy nie wiedzą.
Tak, tak, pomimo największej niedoskonałości tego wskaźnika, bo on mówi o tym, ile firma X musiałaby wydać na klasyczną reklamę, czyli prasa, radio, telewizja, żeby osiągnąć ten sam efekt, który dała im sponsoring danego wydarzenia, czyli pojawienie się w mediach, yy, wszystkie inne kontakty z ludźmi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pomimo wszelkich niedoskonałości tego wskaźnika, yy, To, to jest to jedyny póki co wskaźnik, który akceptują spółki Skarbu Państwa i wszyscy duzi partnerzy, oni jakby oczekują, że dowieziesz im A W E dwa razy, trzy razy, pięć razy więcej niż, niż dali ci pieniędzy. No i, i trzeba to robić. No wiesz, pracując już tyle lat na rynku, to my też wiemy, jak to A W E dowozić. To, to nie jest jakaś tam tajemnica Poliszynela.
Po prostu realizuje się działania, tak.
E, po prostu realizuje się umowę i trzeba, i trzeba mocno, mocno mediowo, mocno mediowo dbać o to, żeby impreza się pojawiała w mediach i żeby była prawidłowa nazwa i tak dalej, i tak dalej, nie?
Później się rozlicza to. Mhm.
I, i tego trzeba pilnować i o to trzeba dbać i, i za tym stoją ludzie, którzy muszą to robić, nie?
A skąd się wzięło to, że facet, który startował w imprezach triatlonowych, startował w, z takim, no, można powiedzieć, pływacko słabym skutkiem, dowożony rowerowo całkiem nieźle i dobiegł do mety już było ok. Co cię w ogóle skłoniło do tego, żeby zostać organizatorem imprez?
Wiesz, bo, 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 bo siedliśmy z organizatorem imprez, który te imprezy organizował i, i powiedzieliśmy mu o paru rzeczach, które nam nie pasują i prosiliśmy go, żeby to zmienił. No i, i on jakby się uparł, że tego nie będzie zmieniał, więc wymyśliliśmy, że zrobimy to lepiej. No i to był początek tej, tej drogi, a potem to już jakoś poszło dziesięć lat, nie?
A dzisiaj jak, jak to podsumowujesz, jakbyś na to spojrzał, no minęło dziesięć lat, tak? Od momentu, kiedy wystartował Energy Events.
Mhm. No i co?
Spoglądasz tak do, do tyłu czasami?
No oczywiście, nie? To wiesz, to dziesięć lat to, to jest dziesięć lat, to jest dziesięć lat twojego życia, nie?
Analizujesz, jakby sprawdzasz?
Które mogłeś przeznaczyć na coś innego, mogłeś robić to albo, albo coś innego.
Mhm.
No dla, dla mnie ważne jest to, że robiłem to, co lubię, no i że, że udało się na koniec dnia zbilansować tą działalność, bo jak w każdej na początku były trudne momenty, nie? No, by mieliśmy momenty, że nie mieliśmy pieniędzy, mieliśmy momenty, że nie mieliśmy pomysłów i tak dalej, i tak dalej. No ale te, udało się to, udało się to, te momenty trudne przejść. Spółka dzisiaj działa, wydaje się, że jest w miarę stabilna i ma dobrą pozycję na rynku. No i pracujemy, bo to wiesz, jesteś w eventach, więc nigdy nie możesz osiadać na laurach i, i zapominać o tym, co masz, co masz do zrobienia, nie? To, to...
A jak ważna Ewa była w tym, żeby cię wesprzeć, żeby, żeby to w ogóle się zadziało, żeby... Bo pewno miałeś momenty takie, że potrzebujesz kogoś, kto cię podeprze.
No wiesz, no to, to zawsze pierwszym, pier, pierwszym, punkcie, pierwszym punktem podparcia jest rodzina, a, a, a dopiero potem szukasz oparcia gdzieś na zewnątrz, więc no to jak było trudno, to, to rodzina pomagała, nie?
Ewa, czyli żona Adama. Ważne było to wsparcie?
No tak.
No dzisiaj troszkę uciekły ci dzieciaki, które wcześniej wolontaryjnie albo W ramach firmy, w ramach pracy?
Wiesz co, no rozjechały się, to taka naturalna kolej rzeczy chyba, ale, ale wracają i na te duże eventy zawsze starają się być gdzieś tam, nie? Ty, na, na imprezie i, i pomagać i, i gdzieś tam no cały czas jest opcja, jest opcja współpracy i działania z nimi, no bo to też kiedyś, mam nadzieję, oni to przejmą, komuś trzeba to zostawić, nie?
No chyba tak. No to na koniec, w jaki sposób byś zaprosił? Nie tylko na te dwa duże eventy, bo nie powiedzieliśmy w dzisiejszym programie o jeszcze serii, która się odbywa triatlonów. I przyjeżdżają osoby ze Śląska, które są witane po hanysku, tak?
Tak, Roxana przyjeżdża, Ro-, Roxana, Roxana się pojawia, tak, z Rydułtów, dobrze mówię, e, pojawia się regularnie na naszych zawodach, no to ja, ja, ja zapraszam, tylko jeżeli ktoś ma ochotę, e, odwiedzić ciekawy region Polski, to, to zapraszam, bo jesteśmy w Gdańsku z maratonem i z challenge'em, ale z tymi mniejszymi imprezami triatlonowymi jesteśmy i w Lublinie, i w Chełmży, i w Mrągowie, i w Gniewinie, więc jeżeli ktoś tylko ma ochotę, to, to my oczywiście zapraszamy na te, na te wydarzenia.
Orzyszek. Tak. Jakiś specjalny byłby, nie wiem, na Besta e, pakiet?
Na Besta Pakiet, co to znaczy?
No, hasło, hasło Best i gdzieś tam dasz, dasz dobry gadżet.
Tak, oczywiście, y, damy dobry gadżet. Nie wiem, nie wiem, co masz na myśli, ale coś możemy wymyślić. No, Marek Państwa przywita na mecie.
No to na pewno postaram się zrobić jak najlepiej. No dobrze, Adam, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Poradzić, godać ty już jeszcze nie poradzisz, mimo że się bardzo starosz czasami.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, synek, jeszcze nie. Po śląsku nie.
Bardzo serdecznie dziękuję w takim razie za to spotkanie. Mam nadzieję, że mnóstwo hanysów, mnóstwo ludzi ze Śląska pojawi się na imprezach. Dobrze by było, żeby jedna ze stref na przykład była z hajmatami śląskimi, takimi muzycznymi.
Ja to musisz tworzyć taka playlista, synek, i będziemy grali.
Dobrze, to tak zrobimy. Dziękuję serdecznie w takim razie za rozmowę.
Dziękuję.
Gościem Kierunku Południe w Radiu Best był Adam Greczyło, prezes Energy Events, dyrektor Maratonu Gdańskiego i Challange Gdańsk. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Marek Mróz, trzymajcie się ciepło i poręcze.
To jest twoje Radio Best.